Cześć, witajcie na kanale Wrzos Fishing T V w pierwszym odcinku otwierającym kolejny sezon filmowy na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o tym, co będzie w najbliższym, w najbliższych miesiącach, czyli krótko mówiąc, plany Wrzosa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ja idę robić sobie kawkę, Was oczywiście zapraszam na krótkie intro i widzimy się za chwilę. <clears throat> Kawusia już gotowa. Łyczek na dobry początek. Mm, pięknie pachnie. Wyśmienicie smakuje. E, jeszcze raz witam Was bardzo, bardzo cieplutko w ten zimowy wieczór. Za oknem piękna zima, e, podsypuje śnieg. E, no i co najważniejsze, e, dzieciaki miały dzisiaj ogromną frajdę, wzięły sanki, mogły powygłupiać się trochę na podwórku. E, no i po raz pierwszy, e, no, skorzystać z uroków tej zimy. E, oczywiście ja czekam z utęsknieniem na pierwsze wiosenne promienie słońca, by móc wreszcie, e, wziąć te wędki i wyruszyć naprawdę na porządne wędkowanie. Moi drodzy, mamy nowy rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to jest połowa stycznia, początek roku to przede wszystkim dla wielu z nas postanowienia, stawiamy sobie jakieś nowe cele, nowe wyzwania, ja również. I związane z kanałem, i wędkarskie. Jeżeli chodzi o kanał, to przede wszystkim e, pierwszy podstawowy cel na to półrocze, przynajmniej na to półrocze, albo szybciej, Kolejny tysiąc subskrybentów. Jestem już blisko. Zostało mi zaledwie może coś siedemset subskrybentów, żeby drugi tysiąc pękł na moim kanale, a to będzie równoznaczne z tym, że przygotuję dla Was kolejny konkurs. Myślę, że również atrakcyjny, jeśli chodzi o nagrody. Jaki to będzie konkurs, jakie będą nagrody, to oczywiście w tej chwili jest to gdzieś tam w mojej głowie. Mam tego na razie jakąś taką, słuchajcie, dziś zajawkę. Oczywiście wszystko będzie przygotowane, zaplanowane w swoim czasie. Najpierw, słuchajcie, drugi tysiąc subskrypcji na moim kanale. To jest pierwszy taki główny cel na to pierwsze półrocze tego roku. Natomiast jeżeli chodzi już o aspekty takie związane z dalszym rozwojem kanału, no to oczywiście stawiam sobie zawsze za ten cel większą częstotliwość filmów. Chciałbym naprawdę robić dla Was tych filmów naprawdę dużo, ale jak już wiecie, no mówiłem to wcześniej zresztą, nie jest to mój taki główny aspekt życia, bo jest rodzina, jest praca zawodowa. Na tej płaszczyźnie są naprawdę duże przede mną wyzwania, dlatego to jest tylko dodatek, ale staram się naprawdę wygospodarowywać każdą jakąś taką wolną chwilę. I słuchajcie, tu naprawdę ogromny szacun dla moich dzieciaków, dla mojej żony. To, co widzicie tutaj za mną, to nie jakieś studio filmowe, to jest kawałek, słuchajcie, pokoju, e, e, który zagospodarowałem na czas przygotowania tego odcinka. E, dzieciaki cierpliwie gdzieś tam e, w pokojach, słuchajcie, z dużą dozą cierpliwości, no muszą to znosić, gdzieś tam sobie są zajęte na szczęście sobą. E, część już jest większa, część jest mniejsza. E, umożliwiają mi to, że mogę to dla Was robić. Tak więc nie mam jakiegoś profesjonalnego studia. Czasami mogą na tych moich filmach, zwłaszcza kręconych tutaj w domu, w mieszkaniu, mogą pojawiać się gdzieś tam w tle jakieś dźwięki rozmów dochodzące z innych pokoi. Także wybaczcie mi to, nie jest to profesjonalne studio, ale słuchajcie, ma swój klimat i cieszę się, że mogę, że mogę to robić i chciałbym, żeby tych filmów było więcej. Oczywiście mm, zauważyłem, że dużym powodzeniem cieszą się unboxingi, czyli zakupy, moje zakupy wędkarskie. Cieszą się również poradniki, których tam kilka udało mi się w tamtym roku również na początku roku wrzucić na kanał. W przygotowaniu również w tym roku kilka poradników. Oczywiście robię zakupy, przy, przyjeżdża do mnie, przylatuje do mnie sprzęt, jaki sprzęt, zobaczycie, ponieważ początek roku to również czas, który przeznaczam, zwłaszcza ten pierwszy miesiąc, czyli styczeń, na taki swoisty remanent w moim arsenale wędkarskim. Uzupełniam sorty, ale oczywiście troszeczkę nowego sprzętu również pojawi się w moim arsenale. Zobaczycie to już wkrótce na moim kanale. No w pierwszym unboxingu już w tym roku. Także uzbrojcie się w cierpliwość. Myślę, że już wkrótce, jak wszystko skompletuję, te paki będą czekały, żeby, słuchajcie, przed Wami je również otworzyć i zaprezentować Wam to, co w nich się znajduje. Także unboxingi, poradniki, no i oczywiście no, relacje z nadwody, to co robię, to co lubię robić, czyli wędka, ryby, kamera, no i filmy z tych właśnie wypadów. Będzie ich też, myślę, że będzie ten sezon lepszy. Chciałbym, żeby był lepszy i że będą wyniki, będzie można coś Wam ciekawego pokazać. Także relacje filmowe, ale również dorzucę kilka film, filmów e, takich, słuchajcie, już bym powiedział, takich opiniotwórczych. E, będą to już moje takie spostrzeżenia na temat sprzętu, nowego sprzętu, który pojawił się u mnie przynajmniej e, dwa lata wcześniej, którego używałem, który był testowany, zwłaszcza ten sprzęt z AliExpress, tak bym mógł po przynajmniej dwóch sezonach użytkowania powiedzieć Wam coś na temat tego sprzętu więcej. Tak więc myślę, że takie filmy również przyjmą się na moim kanale, bo często zadajecie mi pytania w komentarzach bądź w prywatnych wiadomościach na temat, słuchaj, ten kołowrotek, który pokazywałeś w tym filmie, jak Ci się sprawuje teraz, jak ten. Tak więc yy, postanowiłem, że będę to robił po prostu dla Was wszystkich na filmach, yy, tak by po prostu nie odpowiadać każdemu z osobna, bo uwierzcie mi, no brakuje mi też na to czasu. Czasami te moje odpowiedzi mogą pojawiać się z lekkim opóźnieniem.
Kiedy tam odpisuję na te wiadomości. Dlatego staram się, słuchajcie, te wszystkie komunikaty, te, <laughs> te, ten tak zwany feedback, który do mnie napływa od Was, będę starał się po prostu z tego robić materiał filmowy. Także zachęcam Was oczywiście do komentowania moich filmów. Zostawiajcie komentarze, piszcie. Każda najdrobniejsza sugestia, jakaś podpowiedź mm, znajduje odzwierciedlenie również tutaj w mojej pracy dla Was i będą, będą również z tych sugestii, z tych różnych informacji, które będziecie mi przekazywać, no będę starał się dla Was również robić po prostu odpowiedzi w formie filmu. Także zachęcam jeszcze raz, bądźcie bardziej aktywni na moim kanale, komentujcie moje filmy. Oczywiście moja skrzynka <laughs> odbiorcza na Facebooku, na mojej stronie, link znajdziecie pod filmem, na moim fanpage'u. Zachęcam Was również, was również do e, komunikacji właśnie za pomocą e, tej strony do mnie. E, piszcie, co chcielibyście oglądać na moim kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, również piszcie. Być może, słuchajcie, w tym roku powstanie pierwszy odcinek, tak zwany Q and A. Jeżeli chcecie taki film, jeżeli chcecie, słuchajcie, pytania, odpowiedzi w formie Q and A, napiszcie w komentarzu. Zrobię dla Was taki właśnie odcinek. Także w tym roku może pojawić się pierwszy Q and A. Jeżeli macie taką chęć, to taki film dla Was również przygotuję. Napiszcie mi to w komentarzu pod tym filmem. Udało mi się już, bo dzisiaj ten film już jest robiony troszeczkę w nowych warunkach. Wreszcie udało mi się moje, słuchajcie, to mini studio filmowe wyposażyć wreszcie w profesjonalne oświetlenie. Dzięki temu również jakość moich filmów będzie na wyższym poziomie. Właśnie filmów nagrywanych w domu dla Was. Także kolejny krok zrobiłem dla Was, by właśnie poprawiać jakość tych moich filmów. Jak na razie, słuchajcie, w najbliższym czasie innych planów <laughs> nie mam, jeśli chodzi już o wyposażanie mojego mini studia filmowego, czy też wyposażania sprzętu, dozbrajania go. To są takie jakieś małe kosmetyczne rzeczy. Natomiast skupiając się już na tych wędkarskich aspektach, mój kalendarz wędkarski jest już rozpisany, także wędkarsko myślę nie będzie się wiele różnił od poprzednich sezonów. Zawsze u mnie wiosna to jest trochę spinningu, Już w miarę, kiedy jest coraz więcej słońca, jest cieplej, biorę już wtedy inne wędki. Na przykład bolonka w tym roku również się pojawi, bo bardzo, powiem Wam, polubiłem tą metodę. Będę wracał w te miejsca, które w tamtym roku przede mną odkryły potencjał. Także bolonka będzie pojawiała się w tej pierwszej części sezonu. No i przede wszystkim taki mój, takie moje założenie na ten rok główne, jeśli chodzi o moje wędkarstwo. Chciałbym troszeczkę zrównoważyć tego, tych metod wędkarskich na moim kanale. Chciałbym, żeby ich było trochę więcej, żeby po prostu nie było tylko spinningu, ale właśnie bolonki, trochę feedera. Chciałbym tutaj troszeczkę się udoskonalić w tej metodzie wędkarskiej, czyli grunt, spławik jak najbardziej, klasyczna przepływanka, czy też nieco zmodyfikowany spławik, gdzieś tam no, mam swoje pewne tutaj założenia. Na bieżąco będziecie w filmach mogli moje jakieś tam przemyślenia również usłyszeć i zobaczyć. Tak więc chciałbym tutaj jakąś wprowadzić taką trochę równowagę, żeby, słuchajcie, kolejny ten bieżący rok i ten bieżący sezon, żeby po prostu nie dominował tutaj w tym żółtym kolorze, czyli w samym tylko spinningu, jak to miało miejsce praktycznie w tamtym roku. Kalendarz na poszczególne miesiące mam już rozpisany, jakie ryby będą moimi celami. Plany oczywiście są takie, że również chciałbym odwiedzić kolejne nowe miejsca, oczywiście dla mnie na Prośnie. Chcę tą rzekę Wam pokazywać, bo jest naprawdę piękną rzeką. Chciałbym odwiedzić jakieś dla mnie nowe łowiska, jakieś nowe jeziora, nowe zaporówki. No jest tych takich wędkarskich, słuchajcie, planów na ten rok. No jak to wyjdzie, no to słuchajcie, wszystko przed nami. Oby ta e, chora sytuacja w naszym kraju wreszcie się zakończyła, żebyśmy mogli normalnie funkcjonować. Wtedy na pewno to wszystko e, będzie łatwiejsze. E, słuchajcie, e, spinningu na pewno też w tym sezonie e, nie zabraknie i będzie tego spinningu, ale poczyniam już, e, poczyniłem pewne kroki. W zasadzie powiem Wam, jakie kroki. E, nie będę, e, słuchajcie, czekał z tym nie wiadomo ile. W tym roku planuję i w zasadzie zrobię to, bo już sprzęt do mnie przyleciał. Wchodzę w gruby spinning. Tak więc w ciężki spinning, może tak, ponieważ słuchajcie, dwa lata temu, jakiś czas temu nad wodą jakiś wędkarz, którego świeżo poznałem, podarował mi, słuchajcie, taką przynętę.
Naprawdę yy, kawał przynęty, nie wiem, około dwudziestu centymetrów, siedemnaście bądź osiemnaście centymetrów. Yy, taka guma. Niestety żadna moja wędka spinningowa tej gumy dobrze nie obsłuży, dlatego w tym roku już krok poczyniony, wędka do mnie przyleciała. Jaka to wędka, jaki to spinning, zobaczycie już w najbliższym unboxingu. Muszę jeszcze uzbroić tą wędkę oczywiście w pozostałe elementy, czyli odpowiedni kołowrotek, właściwa linka. I słuchajcie, gruby spinning zagości na moim kanale już w maju i myślę, że będzie też jesień na grubo. Także na pewno tutaj oto rozwijam swoje umiejętności spinningowe. Jak mi pójdzie, mam nadzieję, że zobaczycie to na kanale Wrzos Fishing T V. Tak więc cele przede mną ambitne są, plany poczynione, kalendarz rozpisany. Niech koronawirus odpuści, wróćmy do normalności, tego sobie i Wam życzę. I na kanale Wrzos Fishing T V naprawdę nie zabraknie emocji w tym nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli odcinek się podobał, dla zasięgów łapeczka w górę. Tych jak najmniej, oczywiście tych jak najwięcej. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i zachęcam Was również do pozostawiania komentarzy pod moimi filmami. I jeszcze raz dzięki i do zobaczenia już wkrótce w nowym odcinku.